Depresja jest problemem nie tylko poważnym, ale i coraz częstszym w naszej kulturze. W ostatnich dziesięcioleciach ludzie cierpiący z tego powodu w wielu krajach zachodnich, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, dostawali jasno sprecyzowaną opowieść nakreślającą ich problem. Przyczyną twojej depresji jest brak równowagi chemicznej w mózgu. Jeśli tylko odpowiednio dobierzemy leki, to wszystko będzie dobrze. Problem jednak w tym, że w ostatnich latach staje się coraz bardziej jasne, że narracja ta nie jest prawdziwa, a przynajmniej bardzo wybrakowana. Odcinek powstał na podstawie książki Johanna Hari Jak odzyskać siebie i utracone więzi. Depresja to nie tylko smutek czy przygnębienie, ale długotrwała i głęboka utrata zainteresowania życiem i niemożność przeżywania pozytywnych emocji. Towarzyszą temu często zaburzenia snu, koncentracji, zaniżona samoocena i wiele innych problemów objawiających się na wielu płaszczyznach życia. Jest to też jednak stan, na temat którego od bardzo dawna panuje ogrom błędnych przekonań. W przeszłości depresja wielokrotnie była sprawą bagatelizowaną, przedstawianą jako coś wymyślonego albo wynikającego ze złego nastawienia i postrzegana była czasem jako oznaka słabości i powód do wstydu. Jednak pod koniec dwudziestego wieku wraz z wynalezieniem i spopularyzowaniem antydepresantów powstało nowe spojrzenie na ten temat. W tym czasie wielu ludzi, idąc do specjalisty z objawami depresji, otrzymywało informację, że przyczyną ich złego stanu jest po prostu niewłaściwe działanie mózgu i że można to po prostu naprawić farmakologicznie, zażywając odpowiednie substancje. W Stanach Zjednoczonych antydepresanty stały się najczęściej przepisywanymi lekami przez lekarzy. Jednakże przez skupienie się wyłącznie na tym aspekcie problemu, wielu potrzebującym osobom w procesie leczenia nie zadano bardzo ważnego pytania. Czy w twoim życiu dzieje się coś złego, co może powodować głęboki stan przygnębienia? Okazuje się, że badania porównujące przeszłość osób cierpiących na depresję z resztą populacji ukazują, że o ile wśród zdrowych osób około dwadzieścia procent przeżyło w poprzednim roku jakieś wyraźnie negatywne wydarzenie, to już niemal siedemdziesiąt procent osób, które zapadły na depresję, przeżyło w poprzednim roku coś wyraźnie negatywnego. A dalsze badania ukazały także, że podobny wpływ na pojawienie się depresji może mieć życie w długotrwałym stresie. Co jednak bardziej istotne, odkryto, że istnieją czynniki, które drastycznie potęgują szanse na pojawienie się takich zaburzeń w przypadku zaistnienia wspomnianych negatywnych okoliczności. A mianowicie, jeśli osoba nie ma żadnych przyjaciół ani partnera, prawdopodobieństwo wystąpienia u niej depresji po tym, jak w życiu doszło do jakiegoś tragicznego zdarzenia, wynosi aż siedemdziesiąt pięć procent. Okazuje się, że ważnym elementem składającym się na pogłębiającą się epidemię zachorowań na depresję w świecie zachodnim jest właśnie postępująca w naszej cywilizacji utrata więzi społecznych, zachodząca na wielu różnych płaszczyznach.
Może być to utrata więzi z rodziną i przyjaciółmi, brak głębszych relacji międzyludzkich czy wynikająca z tego przewlekła samotność. Poprzez całą historię naszego gatunku jedną z rzeczy, która nas wyróżniała i wpłynęła na nasz sukces ewolucyjny, była możliwość grupowej kooperacji i tworzenia plemion jednoczących się we wspólnym celu. Dlatego brak jakichkolwiek osób, na których moglibyśmy polegać i nieposiadanie choćby małej grupki, która dawałaby poczucie przynależności, jest dla nas stanem wysoce nienaturalnym. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu przeciętny Amerykanin deklarował, że ma on około trzech zaufanych osób, do których mógłby się zwrócić w trudnej chwili. Tymczasem w dwa tysiące czwartym roku najczęstszą odpowiedzią na to pytanie było zero. Kolejnym problemem jest utrata więzi z właściwymi, wyższymi wartościami, co widać szczególnie dobrze w erze konsumpcjonizmu i coraz częstszego przekonania, że najważniejsze w życiu jest to, co można kupić za pieniądze, co w istocie jest ideowym odpowiednikiem fast foodów, śmieciowymi wartościami. Mogą one dawać poczucie krótkotrwałego uniesienia, ale w dłuższej perspektywie czasu są dla ciebie bardzo niezdrowe. Zwłaszcza, że okazuje się, że to, co od tysiącleci postulują właściwie wszystkie funkcjonalne religie, że przywiązanie do dóbr materialnych nie tylko nie daje poczucia szczęścia i spełnienia, ale jest czymś niewłaściwym, ma dziś odzwierciedlenie w obserwacjach naukowych. Badania Tima Kassera wykazują, że im bardziej ludzie są przekonani, że szczęście osiąga się dzięki gromadzeniu przedmiotów i prestiżowi społecznemu, tym zachodzi większe prawdopodobieństwo, że ludzie ci będą cierpieć z powodu depresji i stanów lękowych. Podobnie naraża na to utrata więzi z sensownym i dającym poczucie spełnienia środowiskiem zawodowym. Ludzie zamknięci w powtarzalnej, nudnej, nie dającej perspektyw pracy, w której nie można czuć się przydatnym i która nie daje poczucia, że tworzy się coś wartościowego, naturalnie są bardziej podatni na rozwinięcie się zaburzeń depresyjnych. Tak samo szanse na to może potęgować nieodniesienie się właściwie do przeżytej traumy, zwłaszcza w dzieciństwie, lub też długotrwałe życie w przeświadczeniu braku perspektyw i długie przebywanie w sytuacji, która po prostu utrudnia posiadanie nadziei na dobrą przyszłość. Warto tu zwrócić uwagę także na jeszcze jeden fakt. Według kryteriów amerykańskiej klasyfikacji zaburzeń psychicznych kliniczne objawy depresji można zaobserwować u większości osób będących w żałobie po śmierci kogoś bliskiego. Jednak oczywiście nie traktuje się ich jako chorych. Zamiast tego do kryteriów klasyfikacji dodano tak zwany wyjątek żałoby. Ukazuje to jednak ważną rzecz. Istnieją okoliczności, w których objawy depresji są zupełnie zrozumiałą reakcją na tragiczne realia, w jakich znalazł się człowiek. Wszystko to należy zestawić także z innym faktem. Leki antydepresyjne oczywiście jak najbardziej mogą być skutecznym środkiem do walki z problemem, zwłaszcza gdy mówimy o naprawdę ciężkich przypadkach depresji.
Warto jednak zaznaczyć, że część przypisywanej im skuteczności może być powiązana bardziej z opowieścią, jaką otrzymuje pacjent, niż z ich działaniem chemicznym. Efekt placebo oczywiście występuje przy niemal wszystkich rodzajach leków. Jednak wiele wskazuje na to, że w przypadku antydepresantów ma on wyraźnie widoczne znaczenie. Badania Irvinga Kirscha porównujące pacjentów przyjmujących prawdziwe antydepresanty z tymi przyjmującymi placebo oraz grupą kontrolną wykazały, że poprawa stanu zdrowia psychicznego w dwudziestu pięciu procentach przypadków wynikała z naturalnej regeneracji, w pięćdziesięciu procentach przypadków z efektu placebo, a tylko w dwudziestu pięciu procentach wyzdrowień miało to bezpośredni związek z działaniem substancji chemicznych w lekach. Wpisuje się to także w wyniki badań tak zwanej próby STAR-D, gdzie wykazano, że rzeczywiście u ludzi przyjmujących te leki występuje poprawa, ale efekt ten wielokrotnie się nie utrzymuje i nawet sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu procent osób długotrwale przyjmujących antydepresanty nadal wykazuje objawy depresji. Warto o tym wiedzieć, zwłaszcza że leki te mogą mieć bardzo realne skutki uboczne, takie jak przybieranie na wadze, nadmierne pocenie czy nawet zaburzenia funkcji seksualnych. Można w tym kontekście także wspomnieć, że historia zna przypadki firm farmaceutycznych takich jak GlaxoSmithKline, które, jak wykazano, świadomie zatajały informacje o niskiej skuteczności swoich leków antydepresyjnych, a po licznych pozwach i przegraniu procesu musiały z tego tytułu wypłacać kilka milionów dolarów odszkodowania. Ogólnie temat ten jest naprawdę delikatny i należy wyraźnie podkreślić, że oczywiście nie kwestionuje się tutaj zasadności brania leków antydepresyjnych, ani tego, że są ludzie, którym potrafią one bardzo pomóc. Chodzi jedynie o to, że często nie odnoszą się one do szerszych przyczyn problemu oraz, że jak mówiliśmy, środowisko badawcze coraz wyraźniej stoi na stanowisku, że nie można powiedzieć, iż są one permanentną czy długotrwałą formą pomocy dla większości pacjentów. A tak zwana depresja endogenna, czyli wynikająca wyłącznie z niewłaściwego działania neuroprzekaźników w układzie nerwowym, owszem, kiedyś postrzegana była jako powszechna, lecz dziś specjaliści, choć spierają się, jaki dokładnie odsetek chorych na nią cierpi, to zgadzają się, że jest to wyraźnie mała mniejszość. Podobnie w kwestii genetycznej podatności na depresję. Jest ona jak najbardziej realna. Zaburzenie to jest dziedziczone w trzydziestu siedmiu procentach przypadków. Jednakże badania Roberta Sapolskiego wykazały, że człowiek o skłonnościach genetycznych owszem jest bardziej narażony na wystąpienie depresji, ale tylko w pewnym środowisku i określonych warunkach. Na przykład jeśli przeżył traumę w dzieciństwie lub jakieś niezwykle stresujące wydarzenie. To znaczy nikt nie jest skazany na depresję czy zaburzenia lękowe przez same tylko geny. Omawiając to, należy po prostu pamiętać, że dwie popularne narracje na temat depresji są po prostu mocno wybrakowane. Nieprawdziwe są twierdzenia, że jest to tylko kwestia nastawienia czy oznaka słabości, a hasła w stylu idź pobiegaj są całkowitym niezrozumieniem problemu.
Ale jednocześnie przekonanie, że jest to po prostu problem z chemią w mózgu i że antydepresant całkowicie rozwiąże problem, może być prawdziwe tylko w bardzo małej ilości przypadków. Zazwyczaj problem ten leży znacznie głębiej, a rzeczywistość jest po prostu bardziej złożona niż być może byśmy chcieli. O czym powinniśmy szczególnie pamiętać, żyjąc w realiach porzucania bezpośredniej bliskości na rzecz ekranów, utykania w korporacjach czy izolowania się od prawdziwych wartości. We współczesnej cywilizacji wiele naszych potrzeb spełnianych jest bezdyskusyjnie lepiej niż kiedykolwiek, ale być może jednocześnie dla wielu osób potrzeby psychologiczne spełniane są coraz gorzej. Więcej informacji i głębsze omówienie przyczyn, jak i sposobów radzenia sobie z depresją znajdziecie w książce Jak odzyskać siebie i utracone więzi Johanna Hariego, do której link można znaleźć w opisie. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.